Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Jezus zaprasza nas do przeżycia w zjednoczeniu z Nim głębokiego smutku, spowodowanego złem i grzechem. Nie potrafimy bowiem zrozumieć cierpienia, ani oprzeć się niszczącej sile zła bez spojrzenia na Jego krzyż. On stał się dla nas znakiem miłości Ojca i Jego błogosławieństwem. Tylko z doświadczenia Bożej miłości może zrodzić się radość będąca darem Ducha Pocieszyciela. Bolesne przeżycia z dzieciństwa, prześladowania ze strony zaborców, ani doświadczane trudności nie zamknęły Matki Małgorzaty w rozpamiętywaniu bólu doznanego cierpienia. Przeciwnie, uwrażliwiły jej serce na cierpienia bliźnich i zrodziły pragnienie, by nieść pociechę i pomoc potrzebującym. Obierając Matkę Bożą Bolesną za patronkę założonej rodziny zakonnej, chciała, by jej duchowe córki, posłane do ubogich, chorych i cierpiących, od Maryi uczyły się patrzeć w świetle wiary na tajemnicę cierpienia i w niej widziały wzór żarliwego umiłowania Boga, bezinteresownego poświęcenia, cierpliwości i wielkodusznej gotowości do służenia Jezusowi w bliźnich najbardziej potrzebujących. Wszechmogący Ojcze, Ty w krzyżu swego Syna dajesz nam pociechę i zapowiedź zwycięstwa nad cierpieniem i złem. Dopomóż nam, byśmy stając z Maryją przy krzyżu Chrystusa, za przykładem błogosławionej Małgorzaty Łucji, jednoczyły się z Jezusem, a łącząc z Jego męką bóle i cierpienia naszych bliźnich, oczekiwały z nadzieją Twojej zbawczej pociechy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławiona Matko Małgorzato, oddana służbie ubogim i cierpiącym, módl się za nami.
Matko Małgorzato, Chorych i ubogich, módl się za nami. Matko Małgorzato, opiekunko chorych i ubogich, módl się za nami.